Zakończył się rok 2023, więc czas na podsumowanie. W ciągu ostatnich kilku lat firma rosła po kilkadziesiąt procent rocznie i również w takim tempie zatrudnialiśmy nowe osoby. Firma urosła na tyle, że była potrzeba, żeby pewne rzeczy wewnątrz uporządkować i przygotować na dalsze skalowanie. Więc w ciągu poprzedniego roku wprowadziliśmy dużo zmian. Wprowadziliśmy zmiany w dziale marketingu, połączyliśmy dział wdrożeń z działem serwisowania, żeby poprawić przepływ informacji, a najwięcej zmian wprowadziliśmy w dziale handlowym. Wprowadziliśmy podejście procesowe, dzięki czemu możemy dokładnie wiedzieć, na którym etapie tego procesu co się dzieje, żeby ten proces dało się ulepszać. Pojawiło się dużo nowych osób i te wszystkie zmiany łącznie spowodowały, że rośliśmy wolniej, więc wzrost jest mniejszy w tym roku. Natomiast te zmiany zaczęły procentować już w drugiej połowie roku, a najbardziej w czwartym kwartale i widać, że to tempo sprzedaży po prostu jest dużo większe niż było wcześniej. Spodziewamy się, że w kolejnych latach te wzrosty u nas również będą bardzo duże. To jest zasługa naszego zespołu, ale nie tylko sprzedażowego, też działu marketingu, działu wdrożeń, działu rozwoju, wszystkich działów, które przykładają się tak naprawdę do sprzedaży. Jeśli chodzi o naszą ofertę, oferta się nie zmieniła. Oferujemy nasz system AMODIT, który służy do digitalizacji procesów, przechowywania dokumentacji elektronicznej, ma też elementy sztucznej inteligencji, więc te wszystkie rzeczy dalej robimy. Zajmujemy się również Business Intelligence, czyli wdrażaniem systemów do analizy danych. Obecnie w ofercie mamy wszystkie najważniejsze technologie związane z Business Intelligence, czyli jest to zarówno Power BI, Tableau, Qlik, ale także różne technologie wokół tego, czyli na przykład Snowflake, Databricks i tak dalej. Wdrażamy również systemy ERP oraz tworzymy dedykowane oprogramowanie. W tej chwili obszarami, które najbardziej rosną, to jest właśnie digitalizacja procesów oraz dedykowane systemy. Obecnie digitalizacja procesów nie jest już awangardą, to jest coś, co się dzieje, co już większość firm i urzędów wie, że musi wprowadzać. Są różne przepisy, które też to napędzają i mimo że są przesuwane niektóre terminy, na przykład termin obowiązku wdrożenia KSeF-u czy też e-doręczeń, trochę się przesunie, ale i tak w tej chwili klienci wiedzą, że nie warto z tego rezygnować i po prostu to wdrożyć wcześniej i mieć spokój. Mamy w tej chwili tak dużo wdrożeń, że jakby znowu powróciliśmy do tematu rekrutacji. Dużo nowych osób się pojawia w dziale wdrożeń, więc nasze możliwości rozwoju bardzo rosną. Cały czas też inwestujemy w rozwój systemu, także to był system nadal enterprise'owy, który jest liderem na polskim rynku, jeśli chodzi o digitalizację i dobrze nam się to udaje. Mamy świetnych ludzi, którzy ten system potrafią rozwijać, którzy potrafią to wdrażać.